Co dostałem? Co dostałem? Ha? Co to ma być? Chciałem prawdziwego psa.
Absolutnie nie. Żadnych zwierząt w domu.
Ale czemu? To nie fair. O! Prawdziwy pies. Chcesz ze mną zamieszkać?
Tra-la-la-la-la.
O, nie zauważyła.
A psik! A? Sierść? Skąd w mieszkaniu sierść? Jeszcze więcej! Ślad prowadzi do sypialni.
Ale słodki. Ociu! Oj, niedobrze. Trzeba cię wyszczotkować. Grzeczny piesek. Bardzo praktyczne.
Po nitce do kłębka. Nie wierzę! To z psa. Mam cię! Huh?
Przestraszyłaś mnie. Nie można się w spokoju ogolić. Idź sobie. Udało się. Chodź tutaj, mały. Jak mysz pod miotłą. Jest taki mądry. I milusi. O nie. No wiesz co? Masz brudne łapy. Mam coś na to. To bardzo proste. Pasuje. Wystarczy wlać wodę i gotowe. Włóż łapkę do środka. Czyściutka. Dobry piesek. Tyle, że śmierdzący. Umyję ci zęby. Psia szczoteczka. Na uśmiech pełnym pyskiem. Otwórz buzię. Wspaniale.
Czas na prysznic.
O nie. Muszę cię ukryć.
Jest tam kto?
Już wolne.
Czasami go nie rozumiem. A to co? Pasta dla psów? E tam, niemożliwe. Całkiem ładnie pachnie. Czas na prysznic.
Pyszna czekolada. Idealne urodziny.
Nie szczekaj! No tak. Jesteś głodny. Zamówię ci karmę. Ale którą wybrać? Czekolady ci nie dam.
Mam dość prasowania. Ha? Co to takiego?
Zamówione. Ale bałagan. Coś ty narobił. Nie! Chowaj się!
Co tu się dzieje? Wszystko w porządku.
Głodny jestem.
O nie! Spóźnię się do pracy! Szybciutko. Makijaż zrobiony. Co jeszcze? Kapelusz. Może być ten. I torebka. Gotowa do wyjścia. Perfekcja. Rany, ale wieje. Który płaszcz? Żaden z tych. Hej!
Przestań! Zostaw! Zniszczyłeś to!
No dawaj.
Pomogę założyć.
O, dziękuję.
Wyglądasz świetnie, mamo.
Co?
Nic takiego.
A psik! Nic mi nie jest. Rozerwany z tyłu. Zapłacisz za to. Wiedziałam.
Co?
Aaaa!
Wciąż tu jesteś. Uuu. Co za sen.
Interesujące. Ha? Co to? Kupa?
O nie. Nie!
Skąd się tu wzięła?
Czas na spacerek. Ale po kryjomu. Mam pomysł. Wystarczy przyciąć. O to chodziło. Wskakuj, mały. Tylko cichutko.
Idziemy.
Co tam masz?
Na razie, mamo.
Podejrzane. Kolejny raz dzisiaj. To oznacza tylko jedno. Pies!
Chodź, mały. Już się puszczam. Rób co trzeba. O nie. Muszę to posprzątać. Żaden problem. Z tym gadżetem. Wygodny w użyciu. No i nie brudzisz rąk. Załatwione. Wracamy. O nie.
Pokaż! Wiem, co jest grane. Aaaa, nie chcemy psa!
Ale ja go kocham, mamo. Pozwól mi go zatrzymać.
Co ja mówiłam?
Ale proszę, mamusiu.
Och, no w sumie niech ci będzie. Kocham was obu.
Naprawdę?
To twój nowy dom, piesku. Chodźcie. Orzesz!
Dawaj pudełko.
<laughs> Jasne. O mój Boże, zabierz je! O mój Boże, pomocy! Niech ktoś mi pomoże! O mój Boże, jesteś najlepszym pieskiem. <laughs> O.
O rety, co się stało, synu?
Mamo, ten pies mnie uratował. Możemy go adoptować?
Och, oczywiście.
Wypuść mnie!
O co ci chodzi? Dopiero co byliśmy na podwórku.
Ale mój pęcherz twierdzi inaczej.
O, przyniosę ci zabawki.
Nie wytrzymam dłużej.
Wróciłem.
O, konsekwencje.
Co ja zrobię?
Idę na plażę.
Teraz czas na cukierki. Chodź, piesku. Podłoga jest czysta. System się wyłącza. Musimy stąd wyjść. O,
Ja ci pokażę. Czekaj, co ty tam robisz?
Zostań. Mam dla ciebie specjalny szlafrok i szampony.
On chyba żartuje.
No już, piesku, weź je.
Jej, czy nie mogę wykąpać się sam?
Dlaczego nie chcesz się umyć? Chcesz, żebym do ciebie dołączył? No już, mama kazała nam się umyć.
Potrzebujecie jakieś... Ja to zrobię.
Ona zna się na rzeczy.
No, ja też chcę.
Nie wyglądam aż tak głupio.
Smacznego.
O co chodzi, mały? O!
<laughs> Boisz się miseczki dla kota? <laughs> Miau, miau.
Ludzie? Chodź usiądź koło mnie.
Bycie noszonym na bogato.
Blake, to jest twój pokój. Idź! <laughs>
A, wygodnie. Mógłbym zasnąć na minutkę.
O, muszę się zdrzemnąć. Blake? Co tu się stało?
Co się stało? O nie, te sny wymykają się spod kontroli. Czas na odpoczynek.
Blake! Biedaczek, nie można cię tak zostawić. Naprawię to. Idealnie.
Ta kobieta myśli o wszystkim. Wypiłem dziś za dużo wody. A, jak miło. Okej, wracam do spanka.
Blake, czas się odświeżyć.
Nie potrzebuję tego, nie jestem człowiekiem. Mam się prawa, rozumiesz? Nie możesz mnie tu po prostu... Co to jest?
O co chodzi, mały?
Chcę wyjść i muszę zrobić kupę.
O, chcesz nową fryzurę? O tak, chcesz.
Niczego nie rozumiesz, prawda? Gdzie jesteś?
Nie martw się, jestem tutaj.
Witaj, piękny.
Kim jesteś? Uważaj z tym.
Ach, wspaniale. Należy się $5.
Cóż, zasłużyłaś.
I was asking myself where I'm going, wasn't sure if I could find my way. See me wearing a crown, watch me going, look at me now, I made my day. I deserve the applause, yeah, girl, just because I'm the king of the world, it took me so long, yeah, I found the key. I'm the cool guy you heard, I want you to belong only to me, I show what I can be.
<laughs> Dzień dobry, Blake. Wow, nigdy nie wstaję tak wcześnie. No już, Blake, idziemy.
Pobudka! Ha? Gdzie oni są? Muszę ich znaleźć. Proszę pani, proszę pani, pani syn zaginął.
Nie martw się, Blake go obudził.
<laughs> Dzień dobry.
W porządku, zrobię śniadanie.
Nie trzeba.
Co?
Nie trzeba. Blake zrobił śniadanie.
O, ale miło. To moja praca, nie możesz być lepszy ode mnie. Znam twoją słabość. Nie o to mi chodziło. Mówiłam o tym. To powinno zadziałać.
Ja? Czy to smaczki? Tyle smaczków.
Jesteś ulubieńcem, hmm? Ups.
Jest pani szalona? Dlaczego?
A? Co tu się stało? A?
Blake, co zrobiłeś? O
Blake?
To nie ja, to ona.
Zobaczymy, kto kłamie.
Mhm.
nie!
Hej, no. O, jesteś zwolniona.
Nie zapłacę za to!
Podoba ci się to?
A może to? A.
Jestem już tym zmęczony.
Nie ma go już tyle czasu.
Wybierz to, wybierz
Wybierz to, wybierz to!
Ktoś mnie woła.
to. A? Gdzie on poszedł?
<laughs>
Blake, nie!
O, tutaj jesteś.
Co ty z nim robisz?
Znalazłeś mojego psa.
Tak, to ja znalazłem go.
Nie teraz, Leo. Zaproś ją na randkę.
Tak, tak. Chcesz pójść na spacer?
<laughs> Tak.
Po prostu mnie tu zostawili? Ludziska, poczekajcie!
Wartość lala kiełbas poważnie spadła.
Blake! Blake! A, tu jesteś. Jutro pójdziesz ze mną do szkoły. Ale będziesz potrzebował jakiegoś dobrego przebrania. To się nie nada. Nie.
Znowu mu muszę pomóc.
Jakby to zrobić? O, Blake, to świetny pomysł! Idziemy do szkoły!
Zawsze chciałem zobaczyć tę całą szkołę. O. Żadnych psów! Stój! O nie! Aha! Żadnego jedzenia! Wchodź! Nie oddam ci moich chipsów. O, dzień dobry, panie dyrektorze. Jakieś problemy dzisiaj z psami, Gary? Nie, proszę pana. Dobrze. W mojej szkole nie będzie żadnych psów.
Przepraszam. Pewnie nie możesz oddychać.
Coś tu smacznie pachnie.
Pycha.
Blake, nie!
A? Mam cię!
A psik! Ach, ta alergia. Czy ktoś tu przyprowadził psa? Co tam masz w torbie?
Wieczorem może się ochłodzić.
A, psik! Zabierz to ode mnie!
Tak, proszę pani.
Witam wszystkich. Proszę mi powiedzieć, czy do szkoły przyniesiono psa?
Ale jestem głodny.
Prędzej czy później znajdę tego psa. Psy uwielbiają smakołyki. E? <laughs> Co to? Co to tu robi? Ha?
Idź, idź, tam, wchodź, no, dalej.
Mam cię! <laughs> O, nikogo nie ma. Byle tylko teraz nie zaszczekać. Nie dałem rady. Mam cię!
Blake,
<laughs> Patrz, kogo znalazłem. Pies wraca do domu, a ty zostajesz za karę po lekcjach. <laughs> Tak. Na to.
To twoja pierwsza kara?
Nie.
Wow, a ja tylko przyprowadziłem psa.
Masz psa? Uwielbiam zwierzaczki. Patrz! Kto jest milusi złociusi? Mi, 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 mi.
Muszę stąd zwiać.
You know what you have to do to make your dream come true. For the shining star, it will lead you to the top. Reach the top. Keep dreaming. Reach the top. Keep dreaming.
Stąd nie ma wyjścia. <laughs>
O, znowu przesoliłem. Następnym razem dam mniej. O, Zak potrzebuje mojej pomocy. O, nie mogę na niego patrzeć, jest taki smutny. Muszę zdobyć klucz. Jedno, dwa, trzy ciasteczka, cztery ciasteczka. Matko, ile tu ciasteczek! To było łatwiejsze niż myślałem. Po co oni w ogóle zatrudniają tych ludzi?
Blakey!